A co, on za krótki, że to leci tak czy jak po elewacji? Pasesika stąd takim siurkiem prosto na elewację. Co to ma być? Dobra, ogólnie chyba będzie git.
Montujemy.
Montujemy. Założyliśmy klej budowlany. On się chyba nie rozpręża.
Ale fajny taki pomarańczowy, z nie?
O, tutaj od razu też dam, patrz. I to od razu się jakby wklei.
Tylko powinniśmy chyba tą ramę zabezpieczyć.
Tak.
A już jest po czasie.
No. Już, już chwileczkę.
Chwilę, bo to się tak kurde muli tutaj jak nie wiem.
Trzymaj, Krzysztof. 6, 9, 2, 8.
Poszło?
Dobra, babcia, bo my nagrywamy. Bo nagrywamy.
Nagrywacie?
No musimy, czekamy, mamy pianę.
Aha, no dobra.
Zrobiliśmy taką siateczkę z piany. Zrobiłem to po to, jak największa powierzchnia, żeby była styku. Żeby czasem przy dotykaniu tego parapetu, żeby on się jakoś nie wginął, bo to jest cienka blacha. Więc nie mam pojęcia, jak to zadziała. Nawet kusi mnie jeszcze, żeby...
Więcej ja bym dał.
No, zrobimy więcej takich paseczków.
Tutaj odaj.
Takie naprawdę taką szachownicę zrobimy. I teraz trzeba go jakoś wtegować.
Yeah.
No. O wszystko. Co ten klej już zaschnął? To już jest suche. Co ty pierdolisz? Przecież dopiero co to nałożyliśmy.
No nie, to musimy to wyciągnąć. No co ty, Hubert?
Krzychu, jest jeszcze nadzieja, dawaj. Co ty się odjebało? Jakim cudem to już wyschło? No pa, co jest? Tyle